Co jest? Co jest? Co to jest? Gdzie ja jestem? Są. Jest, są. Rzeczy są, ale jestem głodny. Jest, mapa jest. O, jest od kurczaka. Zjem. O. Jest. O. Papier mojego brata. Gdzie on jest? Nie wiem. Zobaczmy, gdzie ja jestem. Noc jest, jakaś mgła jest. O, statek jest rozbity. Może zejdę tędy. Drabinka, o, drabinka urwana, ale zeszłem. Generator wyłączony, kurczak mały, co on się wziął? Może włączę generator. Włączony. Dobra. Są rzeczy. Wezmę stąd. Rzecz mojego brata. Na wszelki wypadek. Wezmę najlepiej stąd wszystko. Ale nie ten podróżnik, gdzie my z nim byliśmy. Ale to są najpotrzebniejsze rzeczy tylko. Jeszcze to sobie wezmę. Jedzenie oczywiście. Założę od razu zbroję. O tak, od razu lepiej. Więc dam tutaj od razu. Jedzenie wezmę oczywiście. Tak. Grzybka i trochę chlebka. Dobra, najwyżej później tu wrócę. Jak ja stąd wyjdę. Co to było? Jakiś hałas w mojej głowie. Tylko jak teraz stąd wyjść. O, użyję tego, żeby się podsadzić. Nie mogę, pozwolę. Jest, wyszłem. O, dzień się zrobił. O Jezu. Spaczona ziemia, to źle wróży. Gdzieś mapa jest pokazana, jakieś zielone. Pójdę tam drzewa. Pójdę tam. Może coś... Może gdzieś dojdę. O, mnie łeb boli. Pewnie jak się wywaliłem, to pewnie coś się stało. Coś tu jest. O, moja głowa. Jakiś domek, farma.
Dobrze. O, moja głowa. A. O, kim ty jesteś?
Kim ty jesteś? I czego tu szukasz?
Nie wiem, rozbiłem się tu.
Przecież jestem sam.
Rozbiłem się tutaj. Nie wiem, gdzie jest mój brat. Zgubiliśmy się.
Jaki brat? Kim ty jesteś?
Sam nie wiem.
Może...
O, co to jest? O.
Posłuchaj, nikt cię na pewno nie śledził i nikogo nie było z tobą. Nie wiem.
Chyba raczej tak.
Tylko twój brat?
Właśnie mojego brata nie mogę znaleźć.
No nie wiem. Poradzimy sobie z tym później. Poczekaj, wypuszczę cię, wyjdź po prostu.
O, moja głowa.
Ach. Weź te rzeczy z skrzyni, ja pójdę po swoje. Czekaj tutaj.
Czekaj. Mam coś tutaj dla ciebie.
Co?
Mam taką. Bo tu mam rzeczy mojego, naszego podróżnika, który z nami był. Miał te rzeczy.
Zginął?
Chyba raczej tak.
Dziękuję, sam mam swoje, ale zbroi raczej nie mam.
Masz tu jeszcze budki. Chyba ci dam tam czapkę jeszcze za jedną za dużo.
Dobrze.
To było jeszcze to.
Szybko musimy uciekać.
O, czekaj.
Szybko. Schodź na dół. Schodź na dół.
Czekaj, muszę wezmę te rzeczy z tego.
Tutaj.
Czapka złota. To jeszcze wezmę to.
Weź wszystko.
O, różdżka. Nie mam już miejsca. A właśnie mam coś jeszcze dla ciebie.
Co?
Ten miecz był mojego brata. I ten łuk. Weź się i trzymaj je godnie. To masz jeszcze strzały.
Dobrze, posłuchaj.
To jest te strzały.
Chodź, chodź stąd. Pomimo tego, że cię nie znam, ale ci ufam. Chodź, zejdź tutaj na dół po prostu. Zejdź.
Co to jest? Coś na górze jest.
Nie patrz na to, po prostu chodź.
Ech, zamknę to. Gdzie ty? Czekaj, duszę się, tu zdjąć zbroję.
Płyń.
Czekaj, to było jest ciężkie.
Po prostu chodź. Boże. I skąd ty się tu wziąłeś?
Nie wiem, może ci pokażę mój statek.
Pokaż. Nie mam pojęcia, żadnego statku tutaj nie widziałem.
Ała.
Prowadziłem tu życie sam na odludziu i nie mam pojęcia, skąd tu się wziąłeś.
Ała.
Kompletnie nie mam pojęcia. Po prostu chodź.
Szłem tym lasem na początek, od tej strony. Są te kaczki, myślałem, że to jest jakaś hodowla.
Posłuchaj.
O, widać mój statek.
Mam nadzieję, że wziąłeś tą perłę ze skrzyni.
Mam dwie.
Wziąłeś tą perłę ze skrzyni?
Dwie mam.
Posłuchaj, potrzebujesz 5 pereł, aby wydostać się z tego świata. Mam nadzieję, albo przynajmniej tak myślę, że przeniosłeś się do innego wymiaru i czasoprzestrzeni. Widzę, że masz wiele przedmiotów.
Tam chyba dzisiaj zostało moje skarby, zostało, jest. Muszę wziąć to na cenniejsze.
Twoje skarby?
No, łupy wojenne. Wyrzucę takie inne bzdety.
Ale z kim walczyłeś?
Różnie, z moim bratem podbijaliśmy różne wioski.
Skorzystam z twojego pokarmu, jeżeli się nie obrazisz.
Nie. Pozbieram wszystko najlepiej. Jeśli tam masz jakieś miejsce, to tam weź tam. Jakieś jedzenie tam weź, przyda się. Tu miałem jeszcze rzeczy takie inne.
Dobrze. Ale wziąłeś się ze sobą.
Tak.
Czy to jest jakiś tranzystor? Co to jest?
Generator. Generator.
Generator czego? Prądu?
Zasilania. Zasilania.
Twój statek był zasilany. Świetnie.
Nie, nie był do lampy.
O. Weźmy może to drewno, które się tutaj znajduje.
Wziąłem właśnie trochę. Choć najlepiej... Czekaj.
Pokarm.
Co tu jest? To drewno jest jakieś inne.
Weź rybę i mięso.
Czekaj, przesuń się. To drewno jest jakieś inne.
Jak to inne?
No. Ja, o.
Co tu jest?
Perła kolejna. Jajka. I pochodnie trochę. Spaczona ziemia.
Co to jest? Jesteś tam na dole?
Ja już jestem. Chodź może.
Posłuchaj. Musimy gdzieś wyruszyć, nie możemy tutaj zostać ani chwili więcej. Mam jakieś dziwne przeczucie, że możemy zostać zaatakowani. Posłuchaj, po prostu uciekajmy. Ty z tego wymiaru się nie musisz... Przynajmniej ja nie muszę się z tego wymiaru wydostawać. Wydostaniesz się ty, ja tutaj zostanę.
Czekaj, czekaj. Muszę sprawdzić. Nie, nie wejdę tam. Nie wejdę tam. O, dobra, tak.
Możemy się jakoś podsadzić.
O, chodź tutaj.
Poczekaj.
Muszę coś wyrzucić. O, moja ulubiona muzyka. Wyrzucę takie rzeczy, takie zbędne. Zbroja mojego brata.
Myślę, że płyta może się przydać. W końcu relaks to najważniejsza rzecz podczas przetrwania.
Wyrzucę jego zbroję. Na razie ściągnę zbroję, czy lepiej mi się pływało, miecz zostawię. Dobrze.
Ja jestem magiem, więc nie potrzebuję zbroi. O Boże.
Ale ci przydać się. Gdzie wyruszymy?
Wyruszamy? Nie wiem.
Ty prowadzi tych ziem nie znam.
Wypadałoby wyruszyć na wschód. Musimy najpierw zobaczyć, gdzie jest słońce. Dopiero wtedy możemy określić wschód.
Słońce nic nie widzę. Ja nic nie widzę. Ciągle jest mgła.
Słońce wschodzi w tamte miejsce. Chodź tam.
Jak ty to widzisz, u mnie jest mgła ciągle.
Posłuchaj. <clears throat> Nie wiem, co się z tobą dzieje, ale zaufaj mi, u ciebie może być mgła, u mnie nie. Wyruszamy teraz na bagna.
A bagna?
Chodź.
Jakie bagna? Mam kompas przy sobie.
Po prostu na bagna.
Idę w tym kierunku, to jest W widzę. W tym kompasie. A nawet nie wiem, jak się nazywam. Czekaj, na tej kartce jest coś zapisane. Nazywam się... Że jak nie mogę się doczytać? Może później jakoś to odczytam. Czekaj, czekaj chwilę. Czekaj chwilę. No dobra, chodź. Chodź.
Posłuchaj, ja myślę, że długo tutaj nie zostaniemy. Jeżeli oni nas znajdą, nawet nie pytaj się, kto to, bo byłbyś przerażony. Chodź po prostu ze mną, wykopiemy coś, jakąś na pierwszą noc bazę, po prostu żeby przeżyć. Jeżeli oni nas znajdą, to nas...
Nie pamiętam, czy... A ktoś tym robiło. To jest chyba kilof, jak dobrze widzę.
Tak.
Czekaj, spróbuję. Czekaj, chyba...
Posłuchaj, nie mogą nas zobaczyć. Musimy zamurować to.
Czekaj.
Żadnych drzwi. Po prostu musimy tutaj pozostać.
Czekaj. Zapomnieliśmy łóżek, pobiegnę po nie.
Dobrze, ja postaram się coś tutaj wykopać. A ty idź po nie.
Dobra. A poczekaj. Czekaj, może jeszcze do niego zdążę. Magu!
Tak?
Pójdę, to nie będziemy się słyszeć, to mogę za jakiś czas wrócić.
Dobrze, rozumiem. Ja też raczej się nie będę odzywał. Poczekam, aż ty wrócisz.
Dobra, to ja już idę. Dlaczego ten mag jest taki czerwony? Ciągle mi się to wydaje. Ale ta mapa ciągle mnie zadziwia. Może... Nie, może mag na to zgodzi. O co chodzi z tym punktem? Tu jest las, chyba. O, to jest dobra, jesteśmy tutaj, dobra, biegniemy, biegniemy. Próbuję jakoś odczytać tą kartkę. Może jednak będzie tak, że coś... Może mi się uda odszyfrować. Pewnie straciłem pamięć przez ten upadku.
Się uda. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że ten mag mnie nie zostawi i nie oszuka. Mam taką nadzieję. Dobra, jestem w statku. Coś się tam zbliża. Ledwo go widzę szybko. Szybko bierze łóżko. Dobra, mam. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Pobiegnę, muszę coś zjeść. O, co się dzieje? Słońce zachodzi. Muszę szybciej. Idziemy, idziemy. Owca. Tylko w którą teraz to było stronę? Szybko, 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 szybko. Bo coś widzę. Co za poczwara. Uciekam. Jak się machał mieczem, bo tak... O. Ach. Co są za stworzenia w ogóle? Chyba to tędy było. O, to tutaj. Och, jest. Magu, jestem. Wow, jaka norka.
Witam. Posłuchaj, starałem się wykopać coś naprawdę szybkiego.
Wziąłem łóżka.
Okej.
Coś tam widziałem, jak ktoś tam chyba szedł. Nie jestem pewien.
Posłuchaj, jeżeli ktoś szedł, to musimy się jak najszybciej zamurować. Zostań tutaj, połóż po prostu łóżka. Zrobiłem mały murek, bo każdy z nas może coś dziwnego robić w nocy, ale nieważne. Dobra, posłuchaj.
Ale mam jakąś mapę, tylko nie pamiętam od kogo ona była. Spójrz na nią.
Weź ją, weź ją!
Czemu?
Weź ją. Wiem, do kogo należała ta mapa i nie chcesz wiedzieć, kogo była. Weź ją po prostu, weź. Tobie nie może nic zrobić, ale mi tak.
Pamiętam, że stamtąd był mój mentor.
Dobrze. Mentor? Poczekaj, jak ty się nazywasz w ogóle? Nawet nie wiem, kim jesteś. Tak wszystko się szybko...
Sam nie wiem. Na tej kartce chyba ktoś pisze, nie mogę się doczytać, jak mam na imię.
Posłuchaj. Ja nazywam się Harlat. A ja sam nie potrafię przeczytać, kim ty jesteś. Jeżeli, nie wiem, może coś ci się przytni, przypomni. Nie mam pojęcia. Może zapamiętasz jakiś chociaż mały fragment, kim jesteś.
Masz kartkę. Nie umiem jej przeczytać.
No.
Ech.
Co było? Czekaj. Może mam coś tutaj. Czekaj. Mam tu zegarek ogólnie. Mojego dziadka.
Twój dziadek?
Uczył mnie o wszystkim. Uczył...
On nazywał się... Baron?
Tak, tak, chyba.
Ale Baron to mój brat przecież. Jak to jest... Jak to jest możliwe? Baron... To jest...
Dziadka znałem, mojego dziadka znałem tylko kilka dni. Na ucznictwu był napad na moją wioskę. Wioska spłonęła.
Pamiętam, byliśmy w tym samym oddziale, ale...
Mój wujek...
Skąd... Nie mam pojęcia, skąd ty się tu wziąłeś. Zegarek zatrzymaj, bo to jedyna twoja pamiątka po dziadku, więc... Weź go. Widzę, że zapada noc. Dobra.
Ale gdy wioska zapaliła, kazał mi uciekać. Kazał mi uciekać na wschód. Więc wziąłem szybko statek z moim bratem odpłynąłem. Gdy się obróciłem, mojego brata nie było.
Dlatego właśnie teraz na wschód się wybieramy.
No.
No i wziąłem tą płytę, którą kiedyś znalazłem, czy może kupiłem, sam nie pamiętam. To jednak chyba był targ. Dobra, ale mniejsza z tym. Wziąłem tą płytę w razie czego, bo podczas podróży może liczyć się relaks. Dobra, powinieneś się, myślę, pożywić, więc weź tę rybę.
Mam tu trochę jedzenia. Mam trochę dużo jedzenia, jestem pełny.
Aha. Dobra.
Czekaj, może dam taki... Na taki początek. Tak?
Nie pozostaje mi ciasto?
Ciasto. No miałem. Mam...
Wracając do tego ballada, o tym porozmawiamy później.
Ale znasz takie jajko? Wiesz, co to za jajko?
Mam pojęcie. Z tego jajka, co dziwne, ale wykluwają się grzybne krowy i to w bardzo szybkim momencie. Jeżeli tak, to możemy użyć tego jajka jako źródło pożywienia. Krowa ta nie doi mleka, zupę grzybową. Może załatwimy tam.
Aha, to może zrobimy tego, że jeden będzie stał na patrolu. Może to będzie stał na patrolu, a ja się w tym czasie zdrzemnę.
Ja mogę stać, dobra. Poczekaj.
Bo sobie to pilnuj, a ja się pójdę zdrzemnąć.
Zrobimy małą oborę dla tej krowy.
Widzisz, jak ona wygląda?
Jaka ona? Czemu ona taka?
To jest krowa grzybna. Zaraziła się pewną bakterią. Lepiej się nie interesuj. Ta bakteria podchodzi właśnie od tych ludzi, o których ci mówiłem.
Dobrze. To ja tutaj...
Posłuchaj, idź spać, a ja pozostanę na czatach.
Dobra. Więc ja idę spać. To następne rano, więc cześć. Będziemy się widzieć rano. A poczekaj jeszcze, poczekaj chwilę. Powodzenia.
Powodzenia. Mam nadzieję, że nie zginę.
To ja idę spać.